Dzień dobry Państwu, właściwie dobry wieczór, bo ciemno za oknem jest. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest trochę zimno na dworze, zauważyłem, ale bardzo się cieszę, że Państwo przybyli na dzisiejszą wystawę, a naprawdę było warto. Jeszcze na pewno jakieś osoby dojdą, bo dzisiaj gościmy cztery wspaniałe artystki, czyli ja tak sobie jak tutaj zmierzałem, to mówię, tak jak było trzech muszkieterów, potem czwarty doszedł, to trzy muszkieterki i potem czwarty muszkieter, muszkieterka, która doszła, bo my się już znamy tutaj, wiele wystaw mieliśmy wspólnych z paniami, także ale Aurelia ostatnio też zaczęła bardzo intensywnie działać. Tutaj przecież z Agnieszką bardzo długo działamy, przecież z Pałacem Struga, z drugą Agnieszką też na wielu plenerach, sympozjach byliśmy, z Sylwią też organizowaliśmy wiele wspaniałych wystaw międzynarodowych. Aurelia też teraz z nami tutaj działa bardzo intensywnie, bo się dowiedziałem, że będzie Że będzie robić doktorat, więc bardzo intensywnie pracuje. Także cieszymy się, że galeria może tak wspaniałe postacie tutaj gościć i każda jest bardzo zasłużona w polskiej kulturze. Także wiadomo, Agnieszka Pałac-Struga, 20 lat ciężkiej pracy została doceniona przez Ministerstwo Kultury i Sztuki z mężem za to, że odnowili pałac, gdzie mieszkali w baraku.
Czy pracujemy nad tym?
Jeszcze pracują bardzo, jeszcze nadal pracują. Agnieszka ma wspaniałe swoje tkaniny, bardzo ładne batiki, także Sylwia ma wspaniałą robiła, kończyła ceramikę, ale też wspaniałe szkło. Wrocław słynie ze szkła wspaniałego. No i tutaj
Aurelia.
Aurelia, widzisz jak to jest Aurelia? Aurelia, starość nie radość, uciekają myśli, bo są tak dalekie, już gdzieś tam wybiegają, ale tak jest jak to, no ja nie poeta, ale głowa nie ta. No i słuchajcie, i Aurelia robi wspaniałe malarstwo, widzicie, także jest tak bogata wystawa, różnorodna, że mam nadzieję, że się Państwu na pewno coś do Was trafi, a jest wiele rzeczy takich, że mam nadzieję, że tak, bo ta różnorodność jednak pobudza serca, umysły nasze, ale co ja, widzicie, to miałem nie mówić dużo dla dziewczynom, ale ja tak lubię, wiecie, tak, stary belfer to tak musi gadać, gadać, nie dopuszcza dzieci do głosu, nie?
Wiemy, wiemy.
Ale nie ma dzieci, a już nie powinienem tyle mówić. To więc jeszcze raz, dziewczyny, może tak by teraz po kolei każda powie o sobie coś bliżej, bo ja ile mogłem, to przybliżyłem wasze wspaniałe postacie, a teraz wy może coś powiecie.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Przede wszystkim bardzo dziękujemy, że pozwoliłeś nam urządzić tę wspólną wystawę.
A, jest super.
My się poznałyśmy wszystkie na studiach podyplomowych na ASP. Z Sylwią okazało się właśnie we Wrocławiu, że tak naprawdę jesteśmy niemal sąsiadkami, przez jedno wzgórze mieszkamy, <laughs> ale aż we Wrocławiu musiało się to okazać. Postanowiłyśmy stworzyć wspólny projekt, ponieważ mamy tak różnorodne techniki, każda z nas pracuje w innej technice i wydawało nam się, że będzie to też bardzo ciekawa wystawa dla odbiorców, dla państwa, żeby przedstawić najciekawsze swoje prace i zebrać je w taką wyszukaną kolekcję pod tytułem Dopełnienie. Ideą tych naszych prac jest dopełnienie światła mrokiem oraz mroku rozświetlenie światłem. Ponieważ dwie z nas mają prace takie bardziej mroczne, jesteśmy właśnie w tej chwili w pomieszczeniu, które jest mroczne.
Zgasić światło?
Myślę, że nie trzeba, że jest wystarczająco mrocznie. Natomiast później zaprosimy Państwa na drugą część wystawy. Ta druga część jest bardziej świetlista, jest ona też wyżej. Także fantastycznie ta galeria pozwoliła nam zrealizować ten zamysł. Jakby sama przestrzeń też idealnie się wpisała. Krzysztof specjalnie tu przygotował dla nas czarne ściany.
Dobra.
Perfekt. Dla tej wystawy, dla tego pomysłu jest to rzeczywiście idealne miejsce.
<laughs> Ja przedstawiam cykl rzeźby ceramicznej i to jest cykl no, taki, myślę, że niestety wszystkim nam bardzo bliski i towarzyszący nam przez całe życie. To jest cykl 5 rzeźb. Tu widzimy 4 rzeźby, piąta jest takim mrocznym elementem w tej świetlistej górnej sali. Jest to cykl pod tytułem Strata, czyli tak naprawdę są to fazy żałoby. Ta żałoba, którą my przeżywamy, ja ją traktuję też dużo szerzej, bo to nie jest tylko odejście najbliższych nam kochanych osób, ale bardzo często tą żałobę przeżywamy w związku ze stratą różnych rzeczy, ze stratą emocji, rzeczy, przedmiotów. Także to w zasadzie jest takie emocje, które towarzyszą nam przez całe życie, czasem świadomie, czasem nieświadomie. Z tymi bardzo silnymi tak naprawdę często sobie nie radzimy. Żałoba jest cyklem, to są poszczególne fazy, ale to też nie oznacza, że jak przejdziemy z pierwszej fazy do drugiej, to możemy się cofnąć z powrotem do trzeciej. Nawet jak nam się wydaje, że się z powrotem do pierwszej albo z powrotem do drugiej, to są takie zapętlające się czasami cykle. I to są takie emocje, z które warto sobie uświadomić i z którymi łatwiej jest żyć i jak się je przerobi. Mi ten cykl umożliwił to, że w momencie, kiedy wreszcie nadszedł taki moment, że straciłam bliską mi osobę, to ja przed śmiercią mamy zakończyłam w zasadzie ten cykl i w ten sposób też łatwiej zaakceptowałam tą sytuację, bo ja ją przerobiłam. Także może tyle o mnie. Poproszę też dziewczyny, żeby opowiedziały o swoich pracach.
Po kolei opowiadamy, czy najpierw partiami?
Opowiadam.
Może tu najpierw tym poziomem?
Może mrok. Tak, to może rzeczywiście.
Najpierw mrok, a potem pójdziemy do góry.
Dobra, zgadzam się.
To Aurelia, jesteś druga.
U mnie jest bardzo blisko tego tematu, o którym mówiła Agnieszka. Tutaj była strata, u mnie jest brak, u mnie jest rozbicie. Rozbijam, wszystko to jest portret człowieka, nawet jeżeli czasami trudno się tego człowieka dopatrzeć. Rozbijam tego człowieka w proch, dekonstruuję go w materię malarską po to, żeby wejrzeć w głąb duszy, która niekoniecznie jest krystaliczna. To też zapraszam do tego wglądu w głąb duszy. Może Państwo odnajdą coś jak w lustrze. <laughs> To tyle. I jest to cykl akryli tu oraz jeszcze kilka na górze. Takie dopełnienie. Świetny jest termin dopełnienie, ponieważ wzajemnie się uzupełniamy, jak na obrazie światło i cień, aby pokazać przestrzeń.
Właśnie w tej sali jeszcze.
Dziękuję.
Zaraz. Wszystkiego najlepszego, życzę Wam i dużo szczęścia, buziaki. Cieszę się, że mogę Was gościć i też proszę bardzo, też, tak? Mogę dać buziaki? Bo my tyle się już znamy lat, działamy tyle. Proszę, taki mały, delikatny. Nie chciałem wielki, bo mówię taki, jakbyście szły do komunii, dziewczyny kochane.
No. To dziękuję Wam bardzo. Państwu też chciałem bardzo serdecznie podziękować za to przybycie, no bo mówię, to są wspaniałe chwile. Jeszcze przy okazji chciałbym powiedzieć takie dwie rzeczy. Chciałbym podziękować Mimie piekarni za to, że nam cukierni, że nam dała pierniki. Lazur jak zawsze nas też wspiera. No i chciałem wszystkim życzyć, artystkom i Państwu wszystkiego najlepszego na Dziękuję Państwu za przybycie. Wam wszystkim życzę i dziewczynom na nowy rok zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia i owocnej pracy, wielu wrażeń i wiele miłości, bo to jest najważniejsze w dzisiejszych
Krzysiu, jeszcze tu powiem.
Ale
czasach. Dobrze.
jeszcze odrobinę światła na te życzenia, także może dziewczyny parę słów.
Tak, tak.
Tak, to takie dwa zdania naprawdę spinające wszystko chyba.
No to jeśli chodzi o wspomnienia, to moje wspomnienia, czyli ja jako dziecko z kotem i trzy płyty przedstawiające właśnie wspomnienia z miejsc, miejsce, w którym się urodziłam, wychowałam i w którym mam okazję mieszkać i przebywać, czyli w Wałbrzychu z szybami górniczymi, te, które mnie najbardziej urzekły w tym mieście. Tak więc, a tu Państwo widzicie na tych ścianach właśnie różne techniki, zarówno fusing, patyna i fusing. Tu mamy fusing znowu, instalacja właśnie z koła piaskowana i jeszcze jedna praca, która znajduje się między batikami Agnieszki, to jest też praca fusingowa. No i w centralnym miejscu mamy Maryjkę, witraż klasyczny. Ania, może
No, mogę jeszcze coś dopowiedzieć. Mianowicie tamta praca na samym końcu ładnie podświetlona. Jestem bardzo szczęśliwa, bardzo dziękuję wszystkim <laughs> oświetleniowcom, <laughs> którzy pracowali przy tym.
Bo się udało.
Ona nie jest największa, ponieważ ostatnio jakoś tak pociąga mnie przestrzeń. Zresztą zawsze mnie pociągała i uwielbiam moje prace prezentować gdzieś w przestrzeni publicznej, czy w lasach, czy gdzieś, gdzie to światło naturalne przebija i wtedy robię sesje fotograficzne. Natomiast nie jest to największy. Jeden z największych jest teraz pod Wrocławiem, w Centrum Kultury Zamek. Tam jest wystawa Kalejdoskop Splotów Związku Artystów Plastyków Okręgu Wrocławskiego, gdzie należę. No i tam jest taki 2,20 m, 2,30 m na 1,80 m, z jednego kawałka malowany. <laughs> I nie jest to projekt najmniejszy, więc <laughs> każdego roku robię krok dalej i staram się przełamać jakieś swoje bariery i te stereotypy, że batiki są tylko sztuką dekoracyjną albo użytkową, ponieważ traktuję jako formę wyrazu siebie i takie malarstwo tylko w troszeczkę innym wydaniu. No te wcześniejsze patrzenie w głąb siebie, albo moje dusze, my soul, ten typ, który jest za mną, składający się z takich paseczków, no to też takie rozdrobnienie, tak jak Państwo przyjrzycie się im, to tak jakbyście patrzyli tak do mojego serca. <laughs> No i to wszystko. Dziękuję.